Aby to, co przed nami mieć, iść przed siebie, jak nam przyszło i bez żalu patrzeć w przyszłość. To słowa piosenki Patrzeć w przyszłość, które, której autorką, a także autorką muzyki jest Hanna Guźlińska, uczestniczka zajęć grupy La Chanson Młodzieżowego Domu Kultury w aranżacji swojego nauczyciela Darka Jarosa w towarzystwie zespołu La Chanson. Zapraszam Państwa, zapraszam księdza na pierwszy przerywnik muzyczny.
Każdy z nas zostawał sam, nie doceniał pomocnych ludzi, burzył most, stawiał mur, poddawał się ciemności. Lecz czy bez nocy mógłby istnieć dzień? Czemu tłumisz w sobie gniew? Możesz iść ciągle w ciemności, mówić, jak życie dało ci w kość, jak tu żyć, gdy ciemne chmury przysłaniają rzeczywistość. Możesz iść ciągle w ciemności, wśród chmur burzowych trzymać złość. Czy nie lepiej jest zapomnieć i bez żalu patrzeć w przyszłość? Patrzeć w przyszłość. Chcę szczęście wolno gna, nie chcę przyjść teraz, zaraz. Ma swój czas, dojrzeć ma. Nadzieja chce wzmocnić nas. Lecz czy by twój uśmiech istnieć mógł bez łez? Jaki wtedy miałby sens? Możesz iść ciągle w ciemności, mówić, jak życie dało ci w kość, jak tu żyć, gdy ciemne chmury przysłaniają rzeczywistość. Możesz iść ciągle w ciemności, wśród chmur burzowych trzymać złość. Czy nie lepiej jest zapomnieć i bez żalu patrzeć w przyszłość? Patrząc w tył, nie widziałeś, co przed tobą. Potykając się, niszczyłeś swoją Przyszłość. Zapomnieć, wybaczyć, spojrzeć w dobrą stronę. Za każdą wylaną łzę życie odda tobie. Życie odda tobie. Możesz iść ciągle w ciemności, mówić, jak życie dało ci w kość, jak tu żyć, gdy ciemne chmury przysłaniają rzeczywistość. Zapomnieć o tym, co było, tak w słońcu wygrzeć się za chmur. Po co ciągle żyć w ciemności, gdy masz przed sobą taki widok? Zapomnieć o tym, co było, aby to, co przed nami mieć, iść przed siebie jak na przyszłość i bez żalu patrzeć w przyszłość.
Hanna Guźlińska i zespół La Chanson. To nie było wyreżyserowane. My przejdziemy do drugiego okresu życia, działalności naszego jubilata, księdza biskupa. Nazwaliśmy go umownie okresem studiów, okresem kształcenia. A wszystko zaczęło się od święceń kapłańskich. dwudziestego pierwszego czerwca.